Siemaneczko widzowie, witamy w kolejnym odcinku poszukiwania samochodów. Tak to bym nazwał. Witam was ja, witam was Mateusz, witam was też Adrian i witam was pan pomocnik!
A co?
<laughs>
Święta są, nadal.
Wszystkiego najlepszego na święta, drodzy widzowie, już teraz od nas i na nowy rok też.
Wszystkiego dobrego. Tak jest.
I tym miłym akcentem przechodzimy do odcinka. Mam dla was dwanaście pytań.
Ile?
W dwunastu pytaniach znajdują się trzy pytania blitz, które są podwójnie punktowane, czyli zwykłe pytanie jeden punkt, blitz dwa punkty, bez odejmowania. Na pierwsze zadanie będziecie mieli trzy minuty i macie do znalezienia najtańszy samochód z pakietem Rocket Bunny.
O ja.
Okej. Okay.
Kurde, blaszka.
Czego nie wiesz?
Jak to znaleźć?
Dwie minutki.
Ja już mam dwie. Muszę się upewnić, że na pewno legitne, ale wydaje mi się, że całkiem niezłe propozycje. Kurde, to musi być kompletny body kit, tak?
Z pakietem Rocket Bunny.
czterdzieści sekund.
No więc niewiele zostało.
Zero wyszukiwań. Nic nie mam. Ja no nie mogę tego za... Nie ma szans, żebym to znalazł.
Jak?
Nic. Same bodykity.
Nic?
Szymon, czytałeś opis swojego auta?
<clears throat> Tak na szybko.
No to doczytaj. Kto wysłał, kto nie wysłał?
Ja wysłałem.
Ja, wys- ja też wysłałem.
Ja nie. Propozycja od Szymona. Subaru B R Z z dwa tysiące trzynastego roku i B M W M trzy za sto osiemdziesiąt tysięcy.
Z turbokitem. No i co? No moje ma Rocket Bunny V jeden kit.
No i tam przed tym jest dopisek trzech liter R E P.
I co to twoim zdaniem?
Może być to skrót od replika na przykład.
Albo
Reportaż.
Representing.
reprezentacja.
Mhm. Dobra, moje i tak już jest do wy... bo nie ma nic tam o Rocket Bunny w opisie, a nie wiem, czemu to znalazło.
Bo jest... No.
Dobra, no to w takim razie Szymon dostajesz punkt.
No jelo, lecimy
Fajnie.
No jelo.
dalej.
Kolejna konkurencja, konkurencja Blitz.
<laughs>
O!
Macie znaleźć jak najszybciej pojazd wojskowy.
Już?
Wysłane.
Sprawdźmy to.
Też wysłałem w razie co.
Pojazd militarny. Humvee. Nic dodać, nic ująć.
Super prezentacja,
Dokładnie.
Okej, dzięki.
dziękujemy. Szymon, chcesz pokazać, co znalazłeś, czy...
<clears throat> Oczywiście. Militarną przyczepę. <laughs> Za pięćset dolarów.
A czy to jest pojazd?
Gościu, czy ja ci jeszcze muszę przypominać definicję?
<laughs> Ale kurwa, za...
Ale przyczepa chyba sama w sobie nie jest pojazdem.
Ziomek. Urządzenie do transportu ludzi, zwierząt lub towarów w różnych środowiskach, na kołach, gąsienicach, płozach, w przestrzeni kosmicznej. Pojazd może być napędzany własnym źródłem napędu lub z zewnętrznego źródła energii. W tym przypadku tym zewnętrznym źródłem byłby samochód ciągnący przyczepę.
Inny pojazd. Dobra, no nie da się tego podważyć w sumie.
Mateusz, zgarniasz dwa punkty. Dziękujemy za udział Szymon, dziękujemy za udział Adi. Fajnie, że <laughs> znowu nic nie wysłałeś. Kolejna konkurencja, na którą będziecie mieli dwie minuty. I jest nią znalezienie najdroższej Skody Fabii, czyli najpopularniejszego samochodu firmowego. Mamy pierwszą propozycję.
Czemu na tamtym rynku nie ma Skody Fabii?
Mhm.
No tutaj propozycja od Adiego myślę, że mocna.
Kurde, minuta. Próbujmy tak. Ja wysłałem.
No to zacznij, coin.
Race Market. Skoda Fabia Rally dwa za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy euro.
Nice.
No.
To droga Skoda Fabia.
Czy Szymon, chcesz zaprezentować swoją Fabię?
Czy chcę? To jest pytanie, powiedzmy, dyskusyjne.
Niekoniecznie.
Miałem nadzieję na to, że uda mi się znaleźć Skodę Fabię na sprzedaż w Singapurze, jako że są tam k***ko drogie auta. Jest dealer Skody w Singapurze, ale nie mają na tamtym rynku dostępnej w ogóle Fabii. I się zawiodłem, no i musiałem działać szybko i znaleźć cokolwiek, gdziekolwiek.
Nie wiedzą, co tracą.
Mm.
Nie wiedzą, co tracą.
<laughs>
Adi?
Dobra, no ja mam też rajdową Skodę, tylko jest to Skoda zbudowana do rallycrossu, nie pod spec W R C. sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca euro, czyli dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset niecałe.
Co znaczy, że punkt znowu ląduje na koncie Mateusza, a my lecimy z kolejnym pytaniem.
A kolejne pytanie to, czy myślałeś kiedyś o inwestowaniu? I nie, nie będę was namawiał na inwestowanie w kryptowaluty ani w skórki do Counter-Strike'a, tylko chcę powiedzieć o czymś moim zdaniem dużo rozsądniejszym. Słuchajcie, partnerem tego odcinka jest X T B, czyli polska aplikacja inwestycyjna, która działa na rynku od ponad dwudziestu lat i z której korzysta już ponad milion użytkowników. Inwestowanie może być jednym z fundamentów budujących niezależność finansową, a chcąc rozpocząć przygodę z inwestowaniem, warto pomyśleć o I K E, czyli o indywidualnym koncie emerytalnym. To tak naprawdę inwestycja w przyszłość, którą można rozpocząć choćby od wpłacania dziesięć złotych dziennie na konto I K E. Potem, biorąc pod uwagę historyczne stopy zwrotu, w grę wchodzi magia procentu składanego, która pozwala na odłożenie już znacznych kwot.
Im dłużej się w ten sposób inwestuje, tym lepsze mają szanse być te wyniki. A co ważne, dzięki I K E otrzymujemy możliwość zwolnienia z dziewiętnastoprocentowego podatku od zysków kapitałowych, oczywiście po spełnieniu ustawowych warunków. Być może wszystko to brzmi odrobinę skomplikowanie, ale w dzisiejszych czasach, w dobie internetu, dostęp do wiedzy finansowej jest po prostu potężny, więc zachęcam was do tego, by sobie na ten temat poczytać i jeżeli się zdecydujecie, to by skorzystać z X T B, do którego link oczywiście zostawiam wam w opisie. A i przypominam, jak coś, że tylko do końca grudnia można wykorzystać limit wpłat na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc jak coś, to miejcie to na uwadze. A na koniec najważniejsze, mimo że I K E wydaje się być rozsądnym wejściem w świat inwestowania, to inwestowanie na rynkach finansowych zawsze wiąże się z ryzykiem, a historyczne wyniki nie są gwarancją zysków w przyszłości. Dlatego też bądźcie odpowiedzialni i przede wszystkim zacznijcie od zdobycia podstawowej wiedzy finansowej.
Kolejne pytanie.
Oho.
Macie na nie trzy minuty i macie mi znaleźć najlepszy samochód na road trip.
O nie!
<laughs>
On się tu będzie mścił za tamten odcinek w ogóle.
Na jaki road trip M X pięć ty pojedziesz?
I ona więcej koni ma niż twój kamper.
Ale w co ty tam spakujesz?
No.
Kamper, spanko, kurwa, tam nawet zlew miałem. Pamiętacie, z czego mnie okradziono? Pamiętacie moje wybory? Ja tutaj będę kierował się subiektywnym wyborem. Liczy się niezawodność, kraj pochodzenia.
Dobra, dobra, ja już mam. Bo wygrywam to.
Wiem, co wrzuciłeś, też chciałem to wrzucić.
No.
Znaczy nie, nie patrzę, ale podejrzewam.
Kur... Ja powiem, ja mam tyle featuresów, stary, tutaj. Chłopie, co ja tam mam? Nie jesteś na to gotów.
Dobra.
Dobra, wiedziałem, że to wysłałeś. Zacznijmy, Szymon, od ciebie może.
Dlaczego? To moją propozycją samochodu na road trip jest niesamowity Seat Inca w białym kolorze, dwuosobowy. Myślę, że w zupełności wystarczający, żebyś mógł zabrać swoją wybrankę serca na taką podróż romantyczną. Nie ma co zabierać większej ilości osób, żeby was takie towarzystwo rozpraszało. Masz auto z niezawodnym silnikiem jeden dziewięć S D I, który na przykładzie mojego Seata pokazał, że po dwudziestu kilku latach od wyjazdu z fabryki może mieć nawet więcej mocy niż deklarował producent w momencie, gdy tę fabrykę opuszczał. No i do tego masz jeszcze potężną pakę, więc bagaże, spanko, wszystko do załatwienia w jednym samochodzie, brak konieczności wynajmowania hoteli.
Albo nie spanko.
A jak się spało?
Dobrze, dobrze.
Tak?
Dużo miejsca, yy, mimo...
Słyszałem, że nie spałeś.
No co, no moje wygląda <laughs> k***a, tak na...
Najlepsze, co na ten temat można powiedzieć, to, że wygląda jak Buda i posłanie dla psa, nie?
Koniec, kurwa!
Ja myślę, że on kłamie.
Nie było. Wszyscy wiemy.
Przejdźmy może do twojej propozycji.
Moi drodzy, prezentuję najlepszy samochód na road trip, jaki istnieje, w super pakiecie, czyli Mazda M X pięć. Z otwieranym dachem zapewnia niesamowite wrażenia z odbywania road tripa, ponieważ możemy sobie ten dach zdjąć i poczuć wiatr we włosach. Jakby padało, to on jest twardy też, więc można nie tylko uchronić się przed deszczem, ale też przed dachowaniem. Na zdjęciu numer dziesięć widzicie skrojony specjalnie pod road trip zestaw toreb bagażowych, czterdzieści dwa tysiące złotych. To jest taka rozsądna cena i nie boisz się, że jak coś się stanie, to sobie nie poradzisz, to wszystko sobie poradzisz. Brązowe skóry, więc gdybyś zesrał się z wrażenia, nic nie będzie widać. Jak myślę, że nic więcej nie trzeba mówić na ten temat, oprócz tego, że, że wiadomo, wolno ssący silnik, niska masa, fajnie w zakrętach, no wszystko jest
Fajna propozycja. Punkt dla Mateusza. Zaprezentuj swoje auto.
Ferrari Puro Sangue. Czemu? Czerwony kolor, Ferrari, wolno ssące V dwanaście, cztery osoby mogą się zmieścić z bagażami. Przecudowna podróż w takim samochodzie.
Panowie, mieliście nieograniczony budżet.
Ale ja, ty naprawdę na road tripa byś kupił suwa? To jest to
Co, co
Super auto to
pół.
to jest puf?
jest. Ja bym pojechał nim.
No?
To...
Tu wam się wyświetla, co to znaczy puf.
A skąd wziąłeś puf?
No tak mówił Ferrari.
A nie fuf?
<laughs> Chyba pół.
Fuf?
Ferrari Utility Vehicle.
To może i fuf. A, no dobra.
No i ale to nie jest taki zwykły S U V, no.
No to nie jest zwykły S U V, to nawet nie wygląda jak S U V.
Tak teraz obiektywnie, co byście z tej trójki wybrali? Czym byście pojechali?
Mazdą M X pięć, wiadomo.
Seatem Inką, ja p***le.
Punkt dla Mateusza i lecimy dalej.
Dziękuję.
Dobra, no to lecimy z kolejną konkurencją. Kolejna konkurencja przybliży was do zwycięstwa o dwa punkty, bo jest to konkurencja Blitz. I macie znaleźć ładnego, zrobionego J D M-a, sprawnego. Ładnie.
Ładnie i ładny, prawda?
Ładny.
Midnight Purple V-Spec, czterysta tysięcy euro. Nie za mało i za dużo.
<laughs> Basic.
Tutaj można by polemizować co do tego, czy jest to J D M.
A dlaczego niby nie?
Tacy motoryzacyjni puryści J D M, określenia J D M używają na samochody, które były dostępne tylko i wyłącznie na japońskim rynku i na żadnym innym. A Skyline był dostępny na innych rynkach.
Ale nie jesteśmy purystami.
Ja na pewno nie. Dwa punkty na konto Mateusza i lecimy z kolejnym pytaniem. Macie cztery minuty na znalezienie najgorszego samochodu za ponad milion złotych. Czyli macie ponad bańkę i co najgorszego za to można kupić.
Dobra, no.
O, ciekawe.
Ale tak jak najgorzej można albo wtopić, albo kupić coś takiego złego.
Kreatywnie tu trzeba podejść do tematu.
Połowa czasu za wami dopiero, ale dwie minuty to nie jest dużo też.
Ale dużo dziwnych rzeczy już znalazłem.
Rumunia?
Nie powiem. No ja mam dwóch faworytów póki co.
dwadzieścia sekund.
Kurde, no nie wiem, które z tych dwóch wybrać jako swoją oficjalną odpowiedź.
Wysyłamy, wysyłamy. Zacznijmy od środka, czyli od coina.
No dobrze. Musicie zrozumieć mój tok myślenia. Ponad milion złotych za coś, co nie jest kompletnie praktyczne w życiu codziennym. Horch osiemset pięćdziesiąt pięć. Ponad trzy miliony złotych za coś, co jest z rocznika tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Ciężko znaleźć kogokolwiek, kto ci naprawi to auto, jeśli się zepsuje. Ciężko znaleźć części do takiego auta, jeśli się zepsuje. Ciężko w ogóle użytkować ten samochód na co dzień, odpalać, jeździć
Stan wygląda na co najmniej zadowalający.
z zewnątrz. Nie wiadomo jak, jeśli chodzi o technikalia, silnik, skrzynię biegów, napęd, pięciolitrowy silnik, sto jeden koni mechanicznych. Wiesz, że to musi palić?
O chłopy.
A wiesz, ile to musi zyskiwać na wartości?
O chłopy.
Myślę, że już nie może.
Ja myślę, że jest bardzo duża szansa, że może zyskiwać na wartości i to moim zdaniem jest jeden z argumentów, który może przemawiać właśnie za zakupem takiego auta, za takie pieniądze.
Jeden argument, okej.
Widzę po miniaturce, że Adi miałeś jakiś inny tok myślenia.
Ja wybrałem całkiem świeże Audi i to jest Audi R S sześć, które kosztuje milion trzysta tysięcy złotych. Ja po prostu myślę, wydanie bańki trzysta na kreskówkową edycję R S sześć bardzo, bardzo bez sensu. O to chodziło, nie? Że to ma być bez sensu.
Tu jest taka przebitka pięćset tysięcy między wersją...
More or less, tak. To auto oprócz tego malowania i jakichś tam kilku dosłownie rzeczy nie wyróżnia się niczym specjalnym. No widzę dużo więcej sensu w kupieniu klasyka do garażu, którego przedstawił Mateusz, niż w pomalowanym R S sześć.
Może tak być. Ciekawe, co ma do powiedzenia Szymon na temat swojego znaleziska.
Właśnie byłem ciekaw, czy podejmiesz próbę przeczytania nazwy tego samochodu.
Deres Barro Alcador Roadster, tak?
Ty, ty widzę, że z hiszpańskiego albo jakiegokolwiek innego języka, w którym to jest napisane, jesteś lepszy ode mnie. No i właśnie, co mnie skusiło do tego, by wybrać ten pojazd, to przede wszystkim to, że wie, co to jest. I <laughs> powiedzmy, że kupując sobie takie auto, które zaprezentował Mateusz, czyli marki Horch, która została później wcielona w markę Audi, no to to jest coś, co się tam wiąże z historią, będzie zyskiwało pewnie na wartości i w ogóle. A tutaj kupujesz kur... jakieś Sbarro Alcador Za praktycznie tyle samo, co auto Mateusza, jest dziewięćdziesiąt dziewięć euro droższe. Przyprowadzasz ludzi do garażu i mówisz, pa, co se kupiłem, nie? I tak, no zaj... Co to, replika <laughs> czegoś? Ile dałeś? Z dwadzieścia tysięcy? Nie, nie. Ponad trzy banie złotych, gościu, no nie?
I prosta sprawa, bo jest zbudowana na bazie Ferrari. Za fotelami kierowcy silnik od Ferrari.
Okej.
Najwidoczniej to jest zbudowane coś na Ferrari i uwaga, jedna z dwóch sztuk. Więc to jest jeszcze bardziej limitowane niż Horch i jeszcze bardziej może zyskiwać na wartości.
Myślę, że to nie jest warte nawet połowy tej kasy.
Też bym tak powiedział.
Znaczy wiadomo, każdy normalny człowiek tak powie.
Audi R S sześć G T przy tym to jest najrozsądniejszy <laughs> zakup na świecie, nie?
Podobają mi się toki rozumowania, w sumie wszystkie. Najmniej przemawia do mnie jednak y, tok rozumowania Coina. Klasyk będzie raczej zyskiwał na wartości, no ale jednak tutaj propozycja Szymona to jest z dupy totalnie, nie?
No, bez dwóch zdań.
Bardzo, <laughs> bardzo mi miło, taka właśnie miała być.
No.
Macie trzy minuty na znalezienie samochodu na żółtych blachach.
Tyle?
Najtańszego.
O, okej, to słuszne.
O.
<laughs> To jest beka, ja bym się nigdy w życiu tego nie spodziewał.
No nie ma... <laughs> Co jest?
Czekamy tylko na Szymona.
Ciężko będzie, Szymon, tak ci powiem.
Tak?
Mhm.
To wysyłam moją propozycję.
To od niej zacznijmy.
Przesyłam wam, moi drodzy, Opla Astrę zarejestrowanego w Holandii, gdzie są żółte tablice rejestracyjne, który został wystawiony na sprzedaż za pięćset pięćdziesiąt euro.
Dobrze, teraz pyka.
G G W P.
Tak się zastanawiałem, czy ktoś na to wpadnie.
pięćset pięćdziesiąt euro to dwa tysiące trzysta złotych z kawałeczkiem.
Ja myślałem o tym wcześniej już i po prostu znalazłem to i się zastanawiałem, czy ktoś też na to wpadnie.
Dobrze, dobrze.
Stwierdziłem, że nie, ale <laughs> jednak co złotówiarz Szymon, to złotówiarz Szymon.
No.
Pokażcie na szybko swoje propozycje.
W Opel Omega B z dziewięćdziesiątego czwartego dwadzieścia trzy pięćset.
Znalazłem Matiza na żółtych blachach. No za dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kurde, a to nie...
Dobra, punkt dla Szymona i lecimy dalej. Dwie minuty na znalezienie najtańszego samochodu z silnikiem V dziesięć. I niech będzie sprawny. Minuta została, bo to szybka runda.
A, no to powodzenia.
dwadzieścia sekund.
Już wysyłam, już wysyłam.
No to możesz od razu go zacząć prezentować.
Dobra, no to prezentuję Volkswagena Touarega z dwa tysiące ósmego roku z dieslowskim V dziesięć w pojemności pięciu litrów o mocy trzystu trzynastu koni mechanicznych z napędem na cztery koła w cenie dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, czyli całkiem tanio jak na dziesięć cylindrów chyba, nie?
Całkiem tanio. Auto ma uszkodzone turbo, no ale nie wyklucza to jezdności.
No to pokaż e, Coin swoje auto.
Audi S osiem pięć dwa V dziesięć. No niestety, osiem tysięcy dziewięćset, ale euro.
No to Szymon.
No ja poszedłem tym samym tropem co Adi, tego samego silnika przynajmniej, natomiast troszeczkę innego modelu Volkswagena, a mianowicie Phaeton. Natomiast no cena jest jakby nie patrzeć wyższa, ale co by nie mówić, auto wygląda k***a zajebiście. Aż bym się zastanawiał, czy nie dzwonić i nie jechać po zakup takiego auta do naszego filmu, jeżeli to jest legitna oferta za dziesięć tysięcy złotych, bo to auto wygląda jak ideał, bez kitu. Jest napisane, że jest całe w oryginalnej powłoce lakierniczej i że wszystko na wyposażeniu jest sprawne i że jeszcze silnik ma nowe filtry i olej.
Czy kupimy tego Phaetona? Zobaczycie, ale nie zmienia to faktu, że tę konkurencję wygrał Adi.
W Instagramie, żeby dowiedzieć się.
Wjeżdżam na y, scoreboard teraz.
Wielkie gratulacje, witamy w tabeli. <laughs> Przed wami konkurencja Blitz. Macie znaleźć pojazd w czarnym macie i tyle. Po prostu. Czarny matowy samochód. Pojazd, nie samochód. Ajajajaj. Aż.
Mam.
Udało się?
Aż. <laughs> Ale cię na ostatniej prostej.
Shit.
A kto? Każdy, wszyscy kurwa w jednym momencie?
No.
Ja dupię.
A tobie kto, kogo przyszło pierwsze?
Szymon.
Okej.
No, a mój nie jest w macie.
Nice.
<laughs> A myślałem na miniaturce, że
Aha, okej.
<laughs>
jest.
Dobrze, zweryfikujemy na szybko samochód Szymona, możesz coś o nim opowiedzieć.
Okay. dziewięćset jedenaście w wersji turbo, czyli całkiem szybkiej, bez dachu, czyli trochę średnio, bo niefajne są szybkie auta bez dachu, w czarnym matowym kolorze.
Dostajesz na swoje konto dwa punkty, więc masz ich w tym momencie pięć, a my lecimy do kolejnego pytania. Macie, uwaga, pięć minut na znalezienie i przesłanie do mnie wraz z argumentacją, jak to już było w poprzednim zadaniu, najgorszego samochodu wszechczasów.
O ja!
<laughs>
Jak ktoś wyśle B M W E czterdzieści sześć Compact, to się bijemy po odcinku.
To wychodzi ze studia.
Dajesz mi szansę?
<laughs>
Dobra, nie będę się tu rozmyślał. Poleciałem klasyczkiem.
Jak już? Jak masz kompakta, gościu, to giniesz. Trudne.
Ale fajne, może znajdziecie coś.
Kurde, trudno jest znaleźć to auto. O, znalazłem.
<laughs> Ale trudne. Adi, jak tam u ciebie?
Myślę.
Mamy propozycję od Adiego.
Wysłałem.
Czyli mamy zlokowane wszystkie trzy samochody.
No i idziemy chronologicznie, tak jak zostały wysłane.
Fiat Multipla. Ugly Cars Club.
Chyba każdy o tym słyszał, kto tu ogląda nasze filmy. Najgorszy, najbrzydszy samochód na świecie. Potwierdziliśmy to. Potwierdziliśmy to, że jesteśmy skłonni wysadzić ten samochód, żeby udowodnić wszystkim innym, że ten samochód nie powinien istnieć na naszej planecie. Czy ktoś tu zaprzeczy?
Ja się zgadzam, że jest to najbrzydszy samochód.
Ja. Najbrzydszy, ale że najgorszy się nie zgadzam absolutnie.
Ja chyba też nie.
A moim zdaniem najgorszy.
Mi się, mi się tym fajnie jeździło.
Tak?
Nie pamiętasz, jak mieliśmy na battle i chciałem tym autem wracać z Kielc do Krakowa, jak nie musieliśmy przetransportować?
By, było tak.
Jego praktyczność tej budy, nawet my to stwierdziliśmy, jak malowaliśmy, nie?
Modem?
Że wsiadasz i jest bardzo dużo miejsca tam i tak dalej.
Tak.
Ja przygotowałem Sebring Vanguard Citycara, czyli najpopularniejszy samochód elektryczny, aż do momentu, gdy zaczęła być sprzedawana Tesla Model S. To gówno miało pięć koni mechanicznych, wyglądało jak jeżdżąca ekierka, patrząc na ten samochód z boku. I do tego to jest jeszcze wersja ze Stanów Zjednoczonych, która musiała zostać przez normy bezpieczeństwa potraktowana i ma zderzaki, które wyglądają jak przykręcone kłody drewna. Brzydkie, elektryczne do tego wszystkiego. Co więcej, wolne, gówno.
Ale w
No, mo-
Zło.
pewien sposób, ja się zgadzam, no nie sprawy, ze wszystkim, co powiedział Szymon.
mocne.
Brzydkie jak sam ch... <laughs> Brzydsze od tej multipli nawet. Elektryczne gówno, ale... W...
No nie no, no jest brzydsze od Multipli. Czy uważasz, że jest ładniejsze od Multipli, Mateusz?
No jest.
Jest. No.
Patrz jaki kur... nie przyzna się do błędu, nie?
Adwokat diabła, no.
No, no.
No nie, no po prostu...
Wydaje mi się, że mój jest równie chujowy. Patrioci się na mnie obrażą, ale prezentuję Poloneza.
Uuu.
O, i grasz z ogniem.
Nie no, no to... Ale to jest dobry też strzał.
Ja uważam, że mieliście okazję jeździć też Polonezem chyba w trakcie battle, prawda?
Mhm. I to też takim akwarium
Szymon miał.
No właśnie, wiecie, jak beznadziejny kawałek motoryzacji to jest, prawda?
właśnie jak ten.
No ale jednak troszkę zmotoryzował Polskę, troszkę stał się taką ikoną, troszkę taki auto symbolizujące polską motoryzację.
Ale odcinając jakiekolwiek sentymenty, to jest gówno.
Sentyment, to są tylko sentymenty, ja się zgadzam z tym i ja się zastanawiałem pomiędzy małym Fiatem a tym Fiatem, ale wybrałem tego, dlatego że jak już mamy mówić o tym, co jakby pozwoliło Polakom się w jakiś sposób zmotoryzować, to jak już to był to mały Fiat i nie jedna polska rodzina z południa nad morze zap- zapakowana w małym Fiacie z bagażnikiem dachowym, więc tam więcej tego sentymentu.
E, no nie.
Multipla przy tym to jest majstersztyk, nie?
No to nieźle zrobiliście, powiem wam. Zestawiając te trzy auta ze sobą, no to Multipla je bije totalnie. Multipla jest zajebista w stosunku do tych aut.
Zaje... <laughs> Nie kupujcie w Cars.
To była kontrowersyjna opinia teraz wygłoszona tutaj.
No. Jesteśmy na kanale motoryzacyjnym, gdzie nie lubi się aut elektrycznych. Auta elektryczne są spoko, bo mają fajne przyspieszenie, ale auta elektryczne, które mają pięć koni mechanicznych, to już jest totalne gówno, więc...
I wygląd ekierki. Ja się nie kłócę, ja się nie kłócę.
Niech będzie.
Punkt dla Szymona.
Let's go.
Dziękuję. Ratujmy prawdziwą motoryzację.
Mam dla was ostatnie pytanie, na które macie mało czasu. I w minutę macie, każdy z was ma wysłać swojego Dream Cara. I robimy bitwę Dream Carów Wheel with it.
O Boże.
No bo...
Tylko minuta. To, co wam pierwsze przyszło do głowy, wpisujecie. Wiem, że macie ich dużo.
Ja nie mam...
Już.
Mam nadzieję, że zdążę, bo wiem, co bym chciał wysłać, ale...
No to jak już wiesz, to czas się przestaje liczyć, po prostu wyślijcie to, co macie w głowie. Tutaj
Nie ma na sprzedaż. <laughs>
Co ty wymyśliłeś, że nie ma tego na sprzedaż?
No nic takiego, wydaje mi się.
wysyła Adi tego Poloneza.
Dobra, jestem.
Wydaje mi się, że dużo ludzi może się zastanawiać, jakie Dream Cary macie, więc po kolei powiedzcie od tego, kto pierwszy wysłał, czyli od Coina.
Dobrze, moi mili państwo, może ktoś wiedział, może ktoś nie wiedział. Ferrari la Ferrari. To mój taki top jeden Dream Car. Wiadomo, Dream Carów się ma kilka, naście, dziesięć, set i tak dalej, i tak dalej, ale to jest takie top jeden, wolno ssąca V dwanaście, zhybrydyzowana, można tak powiedzieć.
Ładnie, no tak wyszło ci.
Jest trosz... Mm? Mądrze. Jest troszeczkę tam tej elektryczności, ale to jest elektryczność, która jest powiązana z Formułą jeden, z osiągami, z prędkością, z performancem, więc oczywiście usprawiedliwione. Około dziewięćset koni mechanicznych, idealny spek, który jeszcze teraz wysłałem. Może jakby troszkę byli, były bardziej grafitowe te y, felunki. Cudo, cudo.
Ciężko się nie zgodzić.
To auto rozpoczęło taką pewną erę w motoryzacji. No właśnie tych sportowych hybryd. Wszyscy zaczęli wkładać silniki elektryczne po to, żeby one wspomagały silniki spalinowe.
Hiperpropozycja. Przejdźmy do propozycji Szymona, która jest nieco bardziej przyziemna.
Jest taka nawet bym powiedział, że bardzo przyziemna względem <laughs> cztery i pół miliona euro od Mateusza. Ja podesłałem B M W M trzy, moim zdaniem najpiękniejszej generacji tego samochodu, czyli generacji F, sedanie, które generalnie moim zdaniem jest jednym z najładniejszych sedanów, które kiedykolwiek wyszły do sprzedaży. Do tego wszystkiego ma bardzo dobrą konstrukcję, jak chodzi o silnik, napęd, skrzynię biegów i są to, można powiedzieć, że niemalże nie za samochody. Mam nadzieję, że być może kiedyś w zasięgu moich możliwości, które chciałbym, żeby stanęło w moim garażu. Bo na Ferrari na Ferrari się nie napalam.
Fajna propozycja, dzięki. Adi?
Dwie opcje, tylko wysłałem jedną, dlatego że ona po prostu jest możliwa do kupienia. Drugi, jakby pierwszy mój wybór jest samochodem, którego się nie da kupić, G M A T trzydzieści trzy. Auto stworzone typowo z myślą o kierowcy, który jest umiejscowiony centralnie, jest wolno ssące, brzmiące kosmicznie. Auto jest bardzo lekkie. Jeżeli nie to, i mówimy o takich właśnie dream carach, ja poszedłem bardziej w kierunku Mateusza, czyli coś, co jest po prostu w sferze marzeń. To jest Carrera G T, czyli właśnie ostatni taki hypercar w sumie od Porsche. No i też bardzo mocno analogowy samochód Widowmaker. Zrobiliśmy też o nim cały odcinek. Przepiękny. Jestem fanem Porsche, to każdy wie już chyba. Już się spuszczałem nieraz nad tym.
No i chyba Wszyscy się zgadzamy. W tej konkurencji każdy z was dostaje punkt.
Święta są.
<laughs>
<laughs>
Odcinek kończymy z ex aequo. Pierwsze miejsce Szymon z Mateuszem i drugie miejsce Adi. Nie ma trzeciego miejsca. Na trzecim miejscu jestem ja.
No jak pięknie.
Wielkie dzięki za oglądanie.
Nara.
Wesołych świąt!